Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Unio. Rysujemy sobie na początek kwadracik i przeciwległe boki mamy A, tu jest gdzieś B i tu jest C. Czyli ten odległość odcinka, jak policzymy sobie A C, to to jest naprawdę przeciw, przeciw, prze, ta, przekątna, przepraszam was najmocniej. Czyli bok, jeżeli tu jest A, to tu będzie A pierwiastka dwóch, więc wynik podzielimy sobie na pierwiastek dwóch, żeby policzyć A, bo potem nas zatem promień okręgu opisanego na tym kwadracie jest równy. Okrąg opisany, czyli będzie taki na zewnątrz. O, to będzie opisane, nie wpisane, tylko opisane. Czyli to będzie połowa tej, czyli połowa tego odcinka tak naprawdę będzie. Dobra, czy nie będziemy musieli tego liczyć. To jest nam niepotrzebne. Połowę odcinka A C. No to lecimy z tym odcinkiem A C, kochani. Na pełnej! Lecimy na pełnej! C jest na końcu, więc liczymy pierwiastek. Pierwsza z C jest minus sześć. Od tego odejmujemy pierwszą z A, czyli minus, minus dwa do kwadratu. I sumujemy. I teraz to samo się dzieje z y, czyli od dwójki odejmujemy czwóreczkę i do kwadratu. I teraz ile to będzie? Minus sześć minus minus dwa to minus sześć plus dwa, czyli zostaje minus cztery. Do kwadratu szesnaście. Dlaczego na plusie? Bo minus razy minus daje plus. Minus cztery razy minus cztery. dwa minus cztery jest minus dwa. Minus dwa do kwadratu będzie cztery na plusie. Ta sama sytuacja. Minus razy minus. Jak mamy minus dwa do kwadratu, ale w nawiasie, co nie? Bo tu jest nawias. No to minus też podnosimy do kwadratu. Czyli mamy pierwiastek z dwudziestu. A to jest cztery razy pięć, możemy tak to rozpisać w skrócie, cztery razy pięć, bo to jest dwadzieścia, a z czwórki jest pierwiastek, dwa pierwiastki z pięciu. No to połowa tego będzie, jak tu jest dwa pierwiastki z pięciu, to jeden promień będzie równy, bo średnica jest dwa pierwiastki z pięciu, to jeden promień będzie równy pierwiastek z pięciu. Odpowiedź C prawidłowa. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na